Sektor bankowy jest gotowy do finansowania wielkich projektów transformacyjnych oraz obronności, która jeszcze kilka lat temu zupełnie nie leżała w sferze jego zainteresowań. Zmiany geopolityczne wymagają bowiem nowego podejścia do finansowania zbrojeń, w przeciwieństwie do polityki ESG. Polska nie powinna odchodzić od zielonej transformacji, bo oznacza ona bezpieczniejszą infrastrukturę energetyczną, tańszy prąd i większą konkurencyjność gospodarki.
Chciałbym położyć na stole kilka wątków, żebyśmy o nich porozmawiali, bo czas bieży. Jeden to jest megatrend związany ze zbrojeniami w Europie, również w Polsce. Co to dla Was oznacza, dla branży finansowej? Czy to jest szansa, czy to jest wyzwanie? W jakim stopniu możecie się włączyć w ten projekt? Kolejny to jest przeciwny czy zwrotny trend, czy odpływ od poprzedniego trendu, czyli związany z ESG. Widzimy, co się dzieje w Stanach. Gremialny odwrót banków amerykańskich od, wydawać by się mogło, już takich korowych w ogóle strategii sprzed roku, dwóch, trzech. Co to oznacza dla europejskich banków? I w tym kontekście ESG finansowanie transformacji cyfrowej, na jakim jesteśmy etapie tutaj w Polsce i też co to dla Was oznacza.
To może ja powiem o obronności, bo tutaj widzę, że pamiętam, jak 2 lata temu na EKF w Sopocie padło pytanie, czy banki będą finansować obronność. Większość powiedziała, że nie. A w ubiegłym tygodniu, jak byliśmy na forum bankowym i to samo pytanie padło, większość powiedziała, czy wszyscy powiedzieli, że tak. I to się zmieniło. I myślę, że Polska, ale nie tylko Polska, Europa, będzie miała ogromne potrzeby, już ma ogromne potrzeby na wydatki związane z obronnością. 5% PKB w przypadku Polski, największe w NATO, to jest bardzo dużo. Oczywiście to nie jest coś, co mogą finansować same banki. To są fundusze, to są pożyczki rządowe i tak dalej, więc na pewno będą różne źródła, ale jest to szansa i to duża dla banków i właśnie liczymy, że ta akcja kredytowa, na którą tak się skarżymy albo której tak nam brakuje, że ta obronność w tym pomoże. A jeżeli chodzi o ESG, no to pytanie, na ile Europa będzie nadal tak, będzie w Europie taki nacisk na ESG, jaki jest do tej pory, bo konkurencyjność w porównaniu do Stanów Zjednoczonych, no to też musimy zobaczyć, jak to będzie się kształtowało i czy nadal będą aż tak mocne regulacje, aż tak mocny push w Europie. Myślę, że nie odejdziemy od transformacji energetycznej i nie powinniśmy. I wszystkie banki, wszyscy to mamy w strategii jako cel. Fakt, że w Stanach Zjednoczonych to już w tej chwili nie jest priorytetem, jest bardziej taki problemem z punktu widzenia konkurencyjności Europy, gdzie już Europa ma problem.
niż dla banków, więc sądzę, że nadal ta transformacja, ale dla samej Polski, to słyszałam, jak powiedział minister Kosiniak-Kamysz niedawno, że bezpieczeństwo, znaczy obronność jest na pierwszym miejscu, a przepraszam, prezydent Trzaskowski powiedział, obronność jest tak ważna, że zajęła pierwsze miejsce, a transformacja energetyczna w tej chwili jest na drugim miejscu.
No właśnie, wszyscy wykreśliliście chyba ze swoich strategii finansowanie kopalni i węgla.
No tak, ja
Może warto to zrewidować.
Tak, 10 lat temu.
może bym chciał powiedzieć, że Santander 2 lata temu już był wśród tych nielicznych, którzy powiedział, że finansujemy. I uważam, że to była bardzo dobra decyzja i rzeczywiście wzięliśmy udział w wielu projektach, nie tylko jako lokalny bank, ale co też ważne, jako grupa. Czyli część tych projektów została sfinansowana na książkę grupy. Ja uważam również, że dla Polski jest to ogromna szansa, ten ogłoszony niedawno, i to nie tylko tutaj lokalnie, dla polskich przedsiębiorców, ale również ten ogłoszony program przez Niemcy. To może być świetny pomysł dla polskich przedsiębiorców. Sprawdziliśmy się jako poddostawca dla sektora auto. Wiemy, że ten sektor teraz przeżywa trochę zawirowań, między innymi w związku z politykami ESG, z których już też trochę Europa zaczyna się wycofywać. Tym niemniej jest efekt, w tym również na polskich przedsiębiorców, którzy w tym sektorze byli dostawcami dla fabryk niemieckich. Myślę, że ten program ogłoszony przez Niemców może być ogromnym kołem zamachowym również dla polskiej gospodarki, dla polskich przedsiębiorców, którzy sprawdzili się w autobiznesie, również się mogą sprawdzić tutaj. Również z tego co wiem, coraz więcej prywatnych przedsiębiorców zaczyna się właśnie interesować tym sektorem i próbuje rozmawiać ze stroną publiczną. Nawet znowu, ja się spotkałem z takimi, którzy mówili, my postawimy nawet te fabryki, tylko chcemy zamówienia. Okej, no bo zamówienie musi dawać strona publiczna. Oni nie mówią, pomóżcie do strony publicznej, pomóżcie w budowaniu fabryk, my sobie z tym poradzimy i banki nam w tym pomogą, ale dajcie zamówienia. Okej, więc te rozmowy już też są. Więc to jest potencjał. To jest potencjał.
Panie prezesie, mieliśmy debatę niedawno i padło takie hasło, że średnio przetarg w Ministerstwie Obrony Narodowej w Polsce trwa od 2 do 3 lat.
No to tak, ale tu rozmawiamy o stronie publicznej, prawda?
Mówimy o procedurze.
Bo to są rzeczy, na które ma wpływ strona publiczna i to niewątpliwie powinno być w istotny sposób uproszczone. Natomiast przedsiębiorcy już wyczuli, że tak powiem, szansę i już zaczynają wokół tego chodzić. Sukces tych ostatnich 30 lat to są przecież właśnie nasi przedsiębiorcy, prawda, którzy są niesamowicie kreatywni. Jeżeli tylko się pokazuje jakaś szansa gospodarcza, natychmiast się jej łapie.
Ja, jeżeli mogę wesprzeć mojego przedmówcę, bo tu mamy ryzyko, że znowu powstanie mit albo kit, tak? I no, jakby ja chciałem jednoznacznie powiedzieć, grupa BNP Paribas nigdy nie zaprzestała finansowania branży obronnościowej. Ja również byłem jednym z tych, którzy 2 lata temu na pytanie, pamiętamy kogo, odpowiedzieli tak, jesteśmy gotowi finansować branżę obronnościową w Polsce i podtrzymuję to w całej rozciągłości. I nie dopuśćmy do tego, żeby w przestrzeni publicznej pojawiały się pomysły takie, że banki nie chcą, więc może je na ten cel opodatkujemy. Banki chcą, nawet mogę powiedzieć z wielkim szacunkiem do Michała, że startowaliśmy w pewnym projekcie, przegraliśmy konkurencyjnie, to był bardzo konkurencyjny temat, a będziemy walczyć znowu i naprawdę duże środki banki są w stanie zmobilizować, żeby obronność w Polsce i w Europie wzmocnić.
A propos tych mitów i kitów i obalania, mam wrażenie, że w każdym punkcie dzisiaj próbujemy.
Kitów.
W wątku ESG, mam wrażenie, powstała taka w przestrzeni publicznej konotacja pomiędzy tą Europą, która jest przeregulowana, ma tą kulę u nogi ESG, natomiast Stany Zjednoczone i Chiny, które w ogóle na to nie patrzą, dzięki temu są tańsze, bardziej konkurencyjne. I nie starałbym się pokłócić o ocenę obecnych interesów USA, ale myślę, że jeśli myślimy o Chinach, to jesteśmy przekonani, że myślą interesem ekonomicznym swojego kraju i to chyba nie ulega wątpliwości. I teraz fakty mówią, że w Chinach obecnie buduje się farm wiatrowych i farm fotowoltaicznych o łącznej mocy 340 gigawatów. Obecnie jest montowany. To jest dwukrotnie więcej niż reszta świata razem wzięta. Ich plany na kolejne lata, także te już zaakceptowane, na które są wydane zezwolenia, to także dwukrotnie więcej niż reszta świata. Robią to, jestem przekonany, wyłącznie z perspektywy czysto, czysto ekonomicznej, poprawy konkurencyjności swojej gospodarki. Myślę, że my musimy ten mit też odczarować. Gdy my myślimy o Polsce, o przedsiębiorcach, ta transformacja to jest tańszy prąd, to jest też bezpieczniejszy prąd i bezpieczniejsza infrastruktura energetyczna, gdyż nieco bardziej rozproszona, więc trochę też dotykająca tego innego wątku. I myślę, że to jest coś, co banki nie ze względów tylko regulacyjnych, ale ze względów po prostu czysto ekonomicznych, gospodarczych powinny wspierać, będą wspierać i przedsiębiorcy chcą tego wsparcia.
mBank zapisał w swojej strategii, która się kończy w tym roku, 10 miliardów złotych kredytowania tak zwanego zielonego, zrównoważonego. Ten cel został zrealizowany przed czasem, ale żeby może już iść w tą nutę komunikacji prostej i zrozumiałej, te 10 miliardów to jest kwota, która pozwoliła stworzyć produkcję energii, która wystarcza dla 1,5 miliona obywateli, którzy mogą korzystać już z takich zielonych elementów. Myślę, że to też może dla nas małe zadanie takiej komunikacji, takiej edukacji, że to nie jest kula u nogi, to nie jest regulacja, to jest poprawianie naszej konkurencyjności, potencjalnie bezpieczeństwa. Na koniec dnia to jest tańszy prąd dla tych zwykłych ludzi, więc dla mnie absolutnie.
Mam pytanie, czy nie ma pan wrażenia i państwo, że jednak brakuje nam, jeśli chodzi o transformację energetycznej, takich ram, takich po prostu konkretnych kierunków, w którą stronę mamy pójść, a państwo sfinansować?
W pewnym stopniu tak i w pewnym stopniu nie. To znaczy, znowu będę się upierał, że trzeba nazwać rzeczy po imieniu, tak? Celem nie jest jakiś element emisyjności, jest tani prąd. Akurat tak się dobrze składa, że nie musimy dokonywać wyborów, bo akurat się to w Polsce składa. Wiadomym jest, że Polska, aby sprostać swoim potrzebom, czyli zwiększonemu popytowi na prąd, który nas przyjdzie, to my musimy inwestować nie w elektrownie węglowe, tylko je trzeba wygaszać. Trzeba zbudować elektrownię jądrową, jedną co najmniej, a na pewno kolejne. Trzeba inwestować w te elementy, które dzisiaj produkują tańsze energie. One się nazywają dzisiaj OZE, ale może dla ekonomistów łatwiej jest powiedzieć, te, które generują tańszy prąd. I pewnie musimy się w międzyczasie przeprosić z gazem, wokół którego mamy trochę etycznych dyskusji i również geopolitycznych dyskusji, ale pewnie sobie bez niego nie poradzimy. A więc te wszystkie źródła są nam bardzo potrzebne i musimy to robić teraz, po to, żebyśmy mieli tani prąd. Dzisiaj prąd idący dla gospodarstw domowych jest subsydiowany, prąd idący do producentów nie jest subsydiowany i jest pewnie kilkakrotnie, już pewnie dwa z kawałkiem raza droższy niż to, co ma Francja, która ma najniższy koszt, ale to nas eliminuje z rynku. Punkt drugi. ESG to nie tylko energia, ale to również inne technologie, z którymi też się musimy przeprosić, bo to, co stosowała Unia Europejska, czy próbowała narzucić w innych obszarach poza generowaniem energii elektrycznej, było nieracjonalne. A więc jeżeli chodzi o produkcję cementu, przemysł stalowniczy, przemysł tworzyw sztucznych i nawozów azotowych, No, tak mówiąc szczerze, to my dzisiaj nie dysponujemy technologią, która mogłaby być oparta na czystym prądzie, tylko potrzebujemy taniego gazu i dlatego z tym gazem musimy się przeprosić, bo chyba nikt, kto myśli racjonalnie w tym podzielonym świecie, nie powinien tych czterech obszarów całkowicie komuś oddać. I to nie mówię w sensie, że Polska musi akurat być tutaj wielkim wytwórcą, choć mamy takie szanse, ale jako Unia Europejska nie możemy tego w pełni oddać i się całkowicie pozbawić, bo jeżeli mówimy o suwerenności, to to są elementy, które w suwerenność biją bezpośrednio. A więc niedopieszczone elementy, czyli znowu wrzucanie rozwiązań, czyli będziemy zieloni, cokolwiek to miało oznaczać, czyli greenwashing w wyrażeniu Unii Europejskiej był nadmiarowy w stosunku do tego, co dzisiaj jest potrzebne. Tania energia i pod tą energią myślimy zarówno prąd, jak i inne źródła energii, wobec których nie mamy jeszcze technologii prądu elektrycznego, które pozwalają nam w tym schemacie normalnie funkcjonować. Tak jak mówię, w Polsce my nie mamy odwrotu. Czyli inwestowanie w OZE według tego schematu, o którym rozmawialiśmy, inteligentne sieci elektroenergetyczne, rozproszenie, wykorzystanie tego, że nasze przedsiębiorstwa, aby pozostać w łańcuchu dostaw, bardzo chcą inwestować, tak, we własne źródła prądu. Ile mamy wniosków odrzuconych w zeszłym roku do PSE na temat przyłączenia do sieci? To jest nasz kluczowy program.
Albo procedury, które trwają po 2 lata. Tydzień temu byłem u klienta w Wielkopolsce, który czeka drugi rok na wydanie decyzji.
Bingo. I te elementy trzeba przyspieszyć, bo znowu nie ma na co czekać. Czy my te ramy mniej więcej według planu, ogłoszonego planu przez premiera Tuska, planu PSE, niektórych elementów, które już widzimy w planach dostarczycieli generujących prąd w Polsce, wspieranych i opisywanych w programach BGK, no jakieś zręby są, jakieś zręby są. Natomiast oczywiście wolałbym, żeby istniało jeden urząd w Polsce, który za to odpowiada i który prezentuje postęp działań i plan docelowy po to, żebyśmy się nie zastanawiali. Czyli żebyśmy nie potrzebowali zbierać tu nitka, tu informacja, tu informacja, tylko żeby to było nazwane priorytet Polski, tak? Jeżeli to nazwiemy priorytetem Polski, to jest jakaś szansa, że nie będzie on elementem rozgrywek politycznych, ale będzie elementem współpracy, który tak czy inaczej każdy rząd w Polsce musi wspierać, bo nie ma innego wyjścia. To jest pozamiatane, poukładane i wiemy, możemy się różnić szczególikami, ale jeśli chodzi o główny kierunek, nurt rzeki jest wyznaczony, to weźmy się i to zróbmy. Fabryki można wybudować w pół roku? Można. Niemcy zwiększyli produkcję 155. Warto zwrócić uwagę, jaką masę zwiększył Rheinmetall, tak, w tym zakresie. A co my w ciągu, jak zwiększyliśmy nasz zasięg produkcji amunicji 155 w ciągu ostatniego roku? Proszę poczytać. Moje pytanie jest takie, czy nie stać nas na wyższe tempo, tak? A my rozmawiamy tylko o naprawdę technologiach, które są bazowe, tak?
Mówiąc szczerze.
Ja myślę, że tak jak wszyscy tu siedzimy i mówiliśmy o tym problemie po stronie popytowej, jesteśmy gotowi zarówno do finansowania zbrojeń, jak i do finansowania transformacji tu i teraz. I myślę, że sektor bankowy jak najbardziej chce w tym uczestniczyć. Potrzebujemy przyspieszenia po tej drugiej stronie.
Ale gotowość jest, no to ja nie słyszę o projekcie, który nie znalazłby finansowania w Polsce z tego względu. Nawet jeżeli na te farmy na morzu trochę nam brakowało ekspertyzy i tak dalej, i tak dalej, ale przecież to złożyliśmy, tak? Przecież to jest wykonane, to kolejne projekty idą jeden za drugim.
Trochę połączyliśmy dwa tematy, obronność i ESG. Być może dobrze. Wydaje mi się, że jakby transformacja, ona się broni sama jakby rachunkiem ekonomicznym. To, co Bruno mówił, to jest jakby najbardziej cenne. Wydaje mi się, że trochę psuje klimat kwestia raportowania. Ona tak naprawdę, moim zdaniem, zabija tą ideę, a wystarczyłoby zdecydowanie dużo, dużo prostsze raportowanie, a więcej jakby czasu i wysiłku skupić się na faktycznym jakby finansowaniu tych projektów. To tyle, jeśli chodzi o...
No ale omnibus ma zwolnić przedsiębiorstwa. Nas
Tak,
Nas nie.
nie, ale przedsiębiorstwa być
Tak, tak.
Natomiast wracając do finansowania zbrojenia, miałem okazję i przyjemność być na takim spotkaniu u komisarza spraw obronności Unii Europejskiej, no, gdzie były jakby główne instytucje finansowe z całej Europy i mam wrażenie, że jakby ta skłonność do finansowania zmniejsza się w zależności od odległości od granicy.
może.
Ja pozwoliłem sobie powiedzieć wtedy, no bo właśnie tam były różne głosy, że jednak nasi inwestorzy nie do końca być może chcą, mamy w statutach jakieś zapisy, które nam nie pozwalają, więc ja powiedziałem, że proszę Państwa, Polska, nasza, powiedziałbym, wojna jest u naszych granic, więc u nas, wśród polskich banków, nie ma już wątpliwości co do tego, czy finansować zbrojenia, czy nie. PKO Bank Polski jakby finansuje tą branżę od wielu, wielu lat, więc jakby my nigdy nie mieliśmy z tym problemu. Natomiast gdzie ja widzę problem i gdzie tam z kolei też było pokazane, że ten problem jest, że my nie mamy problemu z finansowaniem jakby dużych firm z udziałem Skarbu Państwa, nie mamy problemu z finansowaniem funduszu zbrojeń, ale jeśli chodzi o prywatny biznes, tu już jest problem. My mamy kilku klientów z prywatnego sektora i rozmawiamy z nimi. Oni się potykają właśnie o te kwestie, o których mówił Michał, czyli muszą mieć długoterminowe zamówienia, no bo jak można zainwestować w fabrykę, która kosztuje 10 milionów złotych, jeśli nie ma tych długich terminów. Przydałyby się jakieś gwarancje, być może rządowe albo BGK, które by trochę jednak to ryzyko, bo to jest nowy biznes dla wszystkich, prawda, więc trochę to ryzyko zdjęły i być może jakieś dopłaty do oprocentowania, no bo wysokie stopy procentowe w Polsce dzisiaj, no wiele tych biznesów eliminują. Więc takie trzy kwestie przydałyby się, żeby można było również ten prywatny biznes na większą skalę, a to jest potrzebne, no bo tylko prywatny biznes powoduje, że cena tego uzbrojenia będzie spadać.
Plus wprowadźmy zasadę w ramach Unii Europejskiej, że lokowanie nowych mocy produkcyjnych lokuje się w krajach, które najwięcej wydają. Czyli chcesz wydawać 1,3, fajnie, żadna fabryka nie będzie u ciebie lokowana, inwestujesz 4,8 budżetu, fajnie, fabryki będą na terenie Polski. Natychmiast się zmieni optyka.